E, Witam w kolejnym, takim bardzo króciutkim filmiku. E, Jeżeli chodzi o ten filmik, to chciałabym e, poruszyć kolejny zapach, jeżeli chodzi o cykl Przymiotnik perfumowy. Zresztą zapraszam na realizację mojego powiedzmy takiego projektu perfumowego, tagu, coś w rodzaju tagu, właśnie dopasowywanie zapachu do określonej listy utworzonej przeze mnie, jeżeli chodzi o przymiotniki. Także takie bardziej intrygujące przymiotniki i właśnie jakie zapachy mogłyby pasować pod taki klimat, takie przymiotniki typu, nie wiem, enigmatyczny, nie wiem, musujący, takie po prostu może częściowo mniej oczywiste. Także oczywiście tam też serdecznie zapraszam do zabawy. Jeżeli chodzi o dzisiejszy zapach, sobie tak tutaj się schylam <laughs> i sięgam. Może najpierw przedstawię cechę, może ktoś postanowi zgadnąć, cóż to zapach mam na myśli. Dlatego, że jest to zapach, który ja uwielbiam, którym niejednokrotnie już wspominałam i tutaj zdecydowanie zasługuje na miejsce, jeżeli chodzi o cykl Przymiotnik perfumowy. Jest to zapach niszowy, jest on kwiatowy, bardzo kobiecy, niesamowicie esencjonalny, ogromnie nietuzinkowy. Ma w sobie też motyw orientalny, taki przyprawowy, mm, słodkawy, ale nie zasłodzony. Mm, bardzo, bym powiedziała, taki otulająco miękki. I właśnie tutaj charakterystyczne jest to połączenie tuberozy z przyprawami. To jest taki zapach kwiatowy, właśnie z takim czymś przełamanym, takim trochę orientalnym, przez co ta tuberoza jest po prostu inna. Wydaje mi się, że nie dobijam jedenastu, dobijam chyba gdzieś około ośmiu. To zastanawiam się, cóż jeszcze podać. On ma w sobie taki niuans lekko owocowy, ale nie zawsze można to wyczuć. Jest iście niszowy, jest to niszowy i teoretycznie, bym powiedziała, i praktycznie. Jest bardzo szlachetny, jest bardzo kobiecy, jest bardzo komplementowany, jest taki, bym powiedziała, elegancki, wytworny, ciepły. Mm. Właśnie taki w sobie ma taką też taką nutę takiej tropikalności, ale właśnie takiego orientu. Także bardzo polecam do testów i teraz mogę już e, przedstawić. Można w pewnym momencie spauzować, zastanowić się, a ja już od razu przedstawiam bohatera odcinka. Jest to zapach e, Nuit de Tubérose marki niszowej L'Artisan, nowa wersja w tym oto czarnym flakoniku. Zapach przepiękny i tak naprawdę nic, kompletnie nic bym w nim nie zmieniła. Uwielbiam go nosić, przepiękny jesienią, ale też przepiękny w małych ilościach, właśnie taką porą letnią. Generalnie on po prostu zawsze pokaże coś w sobie pięknego, szlachetnego i jest to taka perełka, jeżeli chodzi o klimaty kwiatowe, i to też perełka, jeżeli chodzi o klimaty orientalne, gdzie to wszystko jest tak niesamowicie wyważone. Także doskonała też tutaj cecha, on jest ogromnie wyważony, świetnie skomponowany, także serdecznie polecam. O, i muszę <laughs> spauzować.